Witajcie kochani, tutaj Light Guidance Oracle. Dziękuję za to, że oglądacie. Dzisiaj mam dla Was kolejne czytanie. 30 maja będziemy doświadczać nowiu w Bliźniętach. Ta karta mówi, że komunikacja jest kluczem. Tak, i to właśnie jest temat tego czytania. Bliźnięta to znak zodiaku, nad którym zawiaduje planeta Merkury, czyli planeta komunikacji, wiadomości. I dzisiaj to czytanie ładuje energią nowiu w Bliźniętach. To jest energia komunikacji, wiadomości, odpowiedzi. Teraz przyjdą odpowiedzi na pytania, na które ich nie było. I dlatego dzisiaj mam dla Was specjalne czytanie. To jest czytanie ponadczasowe. Nieważne, kiedy to oglądasz, czy jest nów w Bliźniętach, czy nie. To czytanie jest naładowane energią tego nowiu i dzięki temu, nieważne kiedy to oglądasz, otrzymasz w tym czytaniu wiadomość od kogoś. I teraz, może w Twoim życiu jest ktoś, z kim nie masz kontaktu, a chciałbyś mieć. Może ktoś czegoś nie mówi, a chcesz wiedzieć, co jest pod spodem, w podświadomości. Może jest jakiś temat, w którym jest dużo niewiadomych. Tutaj dziś otrzymasz odpowiedź w tym czytaniu. I żeby wybrać Twoją wiadomość, postanowiłam wybrać trzy kamienie, żeby pomóc w wyborze. To jest kamień grupy pierwszej i kamień grupy drugiej oraz kamień grupy trzeciej. Weźcie głęboki wdech, połączcie się ze swoją intuicją, skupcie się na osobie, z którą chcecie mieć kontakt lub na temacie, w którym macie jakieś niewiadome do sprawdzenia. Wybierzcie grupę czytania. SPIS TREŚCI jest w opisie filmu i widzimy się za chwilę.
Witajcie, grupo pierwsza. Oto Wasze wiadomości. Zobaczymy, jaka jest wiadomość, kto mówi, co mówi i czy może aniołowie mają jakąś wskazówkę dla Was. Pamiętajcie, że to jest czytanie ponadczasowe i zaczynamy. Dobrze, przeczytajmy najpierw wiadomość od kogoś dla Was. Przepraszam, zawsze do Ciebie wrócę. To zawsze byłeś, byłaś Ty. Nie można nikogo z Tobą równać. Nienawidzisz mnie? No właśnie, mamy taką wiadomość tutaj od kogoś. Ktoś Was skrzywdził, bo przeprasza, odszedł gdzieś, bo mówi, że zawsze do Ciebie wrócę, więc nie było go. I to chyba do jakiejś innej osoby, ponieważ mówi, że to zawsze byłeś, byłaś ty i nikt się z tobą nie równa. I też pytacie, czy go nienawidzisz i czy jej nienawidzisz za to, co się stało. Czyli tutaj czuję wyraźne energię czytania miłosnego. Jeżeli czytanie miłosne z tobą nie rezonuje, to to może być też na temat przyjaźni, ale na pewno tutaj chodzi o jakiś rodzaj miłości, ponieważ mamy kartę związków bliskich Twemu sercu, tak? Więc to jest wiadomość od kogoś, z kim masz związek bliski Twemu sercu. Ta osoba tym, że odeszła w jakiś sposób, bierzcie to, co z Wami rezonuje, wprowadziła do Waszego życia dużo lęków, zwątpienia. No ale teraz jest możliwe, że powróci i znowu tutaj zaświeci przysłowiowe słońce, tak? Więc tutaj czuję, że to jest ktoś, z kim macie sytuację żurawia i czapli, nie wiadomo o co chodzi, albo jest to jakiś przyjaciel, przyjaciółka, którzy raz są, raz ich nie ma. I to jest taki trochę schemat tutaj. I z tych wiadomości czuję, że to do Was należy decyzja, czy zaświeci słońce w tej relacji znowu i czy przyjmiecie ich z powrotem, gdy przyjdą, bo to takie nienawidzisz mnie, to jest takie, o przepraszam, może dasz mi drugą szansę, no i to zależy teraz już od Was. Ale mamy wskazówkę od aniołów.
I ta karta mówi, istnieje coś lepszego. Także dla większości z Was, pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, więc bierzcie to, co z Wami rezonuje, ale dla większości z Was istnieje ktoś lepszy. Lepszy przyjaciel, lepsza przyjaciółka, lepszy partner, lepszy... Dopasujcie do siebie i do swojej sytuacji. No i oczywiście, tak jak mówiłam, decyzja należy do Was, ale z tą osobą, o której teraz tutaj mówimy, macie schemat. Lęki, połączenie, jest pięknie i znowu do lęków. Jakby nie poukładać tych kart tutaj na górze, one przedstawiają Wasz schemat. Prawdopodobnie lepiej by było położyć to tak, jak to się zaczęło. Najpierw połączenie, potem nie wiadomo o co chodzi, znowu słońce i połączenie, znowu nie wiadomo o co chodzi i tak w kółko. I aniołowie mówią, że istnieje coś lepszego dla Was, co wprowadzi do Waszego życia róg obfitości w tej relacji, o którą tutaj dla Was chodzi. Więc aniołowie doradzają Wam, abyście jednak zakończyli w jakiś sposób tę znajomość, tę relację, zerwali te więzy, ponieważ będzie ktoś lepszy, istnieje ktoś lepszy dla Was, kto wprowadzi w Wasze życie i w związek, czy w przyjaźń wspaniałości i obfitość. Także warto się zastanowić, czy by przypadkiem nie istnieje ktoś lepszy dla Was. Grupo pierwsza. Oto Wasza wiadomość. Jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał. Znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób wzbogacacie naszą wspaniałą społeczność i będziecie w gronie tych, którzy mogą wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną. Wszystkie szczegóły na temat czytań prywatnych macie w opisie tego filmu, a tutaj jest instrukcja, w jaki sposób dokładnie możecie sobie zapewnić szansę na wygranie czytania. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej czegoś na temat tej sytuacji z tą osobą, bo tutaj mamy tylko jedną wskazówkę od aniołów, jeśli nie wiecie, co zrobić, czy przyjąć tą osobę z powrotem, jeżeli wróci, czy nie, czy w ogóle o niej myśleć, czy dać już sobie spokój, to zapraszam na czytanie porady anielskie, co zrobić w danej sytuacji. Mam takie czytanie na moim kanale, link będzie w opisie tego filmu, a także na końcu. Grupo pierwsza. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście. Wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.
Witajcie, grupo druga. Oto wasze czytanie, wasza wiadomość od kogoś. Zaraz zobaczymy, co to jest. Wezmę różdżkę i już przekazuję. Pozwólcie, że najpierw przeczytam karty wiadomości. Co czujesz w stosunku do mnie? Moje uczucia w stosunku do ciebie przestraszyły mnie. Nie mogę cię stracić. Wiem, że cię zawiodłem. Czy możemy zacząć od nowa? To są wiadomości. I kto je mówi? Mamy tutaj kartę kobiety z monetą, więc to może być kobieta, może być też mężczyzna, ponieważ jest to czytanie kolektywne, ale dla większości z Was to będzie kobieta o wysokiej pozycji. Dlatego stąd czuję, mimo że ta wiadomość brzmi jak wiadomość miłosna i dla małej części z Was może być, to słyszę, ale dla małej części z Was, ponieważ tutaj bardziej czuję energię pieniądza, pracy, współpracy, więc to jest ktoś, to może być Wasz szef, Wasza szefowa, ktoś, kto jest w pozycji nad Wami w hierarchii, no i ktoś, kto Was zawiódł, zrobił coś niefajnego, to było wszystko pogmatwane, bo mamy kartę, to jest pogmatwane tutaj, o proszę bardzo, więc to była jakaś skomplikowana sytuacja i ta osoba nie zachowała się w porządku w stosunku do Ciebie, zawiodła Cię i prosi o drugą szansę, a wręcz jest przestraszona tym, co się stało z jej uczuciami, kiedy zachowała się ta osoba tak, a nie inaczej. Ta osoba nie chce Cię stracić, dlatego stąd ta wiadomość i prośba, czy możemy zacząć od nowa. No i tutaj mamy kartę w wyniku zwycięstwo, także bardzo dobrze to wygląda, więc tutaj sytuacja będzie się różnić dla każdego z Was, bo to jest czytanie kolektywne, ale decyzja należy do Ciebie, tak? Więc podejmuj taką decyzję, żeby się czuć wygranym, żeby się czuć zwycięsko po podjęciu tej decyzji, a aniołowie mówią, że na pewno podejmiesz dobrą decyzję i znajdziesz pokojowe rozwiązanie tej sytuacji. Także zrób to, co sprawia, że czujesz się zwycięsko, to, co wygląda na i jest właściwie pokojowym rozwiązaniem.
Ponieważ tutaj ta osoba szczerze przeprasza, tak jak mówiłam, dla większości z Was to będzie w pracy czy w jakiejś biznesowej współpracy. Ktoś z powodu zagmatwania podjął złą decyzję, aż jest tym przestraszony. Bardzo tej osobie zależy na tym, żeby Ciebie nie stracić, żeby ta współpraca trwała dalej. Są świadomi tego, że Cię zawiodli. Dlatego tutaj aniołowie jasno mówią, że pokojowe rozwiązanie się znajdzie, będzie zwycięskie dla Ciebie i to wszystko, ta cała sytuacja rozwiąże się z korzyścią dla Ciebie, czegokolwiek nie postanowisz, ale możesz mieć tutaj chwilę do namysłu i potrzebujesz tej chwili do namysłu, ponieważ mamy tą kartę, że to było pogmatwane i skomplikowane. Dobrze. Grupo druga, oto Wasza wiadomość. Jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób wzbogacacie naszą pozytywną społeczność i będziecie w gronie tych, którzy mogą wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną. Wszystkie szczegóły na temat prywatnych czytań są w opisie tego filmu. A tutaj mała wskazówka, jak dokładnie upewnić się, że jesteście wśród tych, którzy mogą wygrać czytanie. Grupo druga, jeśli dalej nie wiecie, jaką podjąć decyzję, co zrobić z tym fantem, to mam dla Was więcej wskazówek od aniołów, ponadczasowe czytania, porady, co zrobić w jakiejś sytuacji, czytanie z intuicyjnym wyborem. Zapraszam Was na te czytania, link do nich będzie w opisie, a także na końcu tego filmu. Grupo druga, dziękuję za to, że oglądaliście i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre. Witajcie, grupo trzecia, oto Wasza wiadomość. Zaraz zobaczymy, co to jest za wiadomość, kto mówi, o co chodzi. Pozwólcie, że wezmę różdżkę i zaczynamy. Dobrze, pozwólcie, że najpierw przeczytam karty wiadomości. Uszczęśliwiasz mnie. Sprawiasz, że czuję się jak w domu.
Próbowałem przenieść moją uwagę gdzie indziej. Widzę cię w moich snach. Nie mogę przestać o tobie myśleć. No tak. Ta wiadomość brzmi ewidentnie jak wiadomość miłosna, także tutaj czuję mocną energię czytania miłosnego. Jeżeli czytanie miłosne z Tobą nie rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne, więc bierzcie to, co z Wami rezonuje. Jeżeli tutaj dla Was romans nie wchodzi w grę, to może być o jakimś innym partnerstwie, o przyjaciołach, kimś z rodziny. Także bierzcie to, co z Wami rezonuje, albo sprawdźcie inną grupę. Dobrze. Ktoś tutaj dla Was, grupo trzecia, ma bardzo silne uczucia. O, widzicie, silne uczucia i zaczął mój sąsiad znowu wiercić. Dobrze, już chyba przestał. Także ktoś ma dla Was, grupo trzecia, mocne uczucia. Coś w sobie czuje dla Was bardzo mocnego, aż pojawiacie się w snach. Nie może przestać ta osoba o Was myśleć. I tutaj mamy trzy możliwości, o co chodzi. Albo tak, poznaliście kogoś, było fajnie, szło dobrze, a nagle ta osoba się wycofała. No i teraz właśnie ma zamiar powrócić. A dlaczego się wycofała? Bo ma złamane serce, jeszcze je leczy z jakiegoś poprzedniego związku i te uczucia takiego szczęścia, jakiegoś zauroczenia sprawiły, że jednak to złamane serce się odezwało, dlatego ta osoba się wycofała. Ale już widzi, że to nie ma sensu, bo jesteś w jego lub jej snach, ta osoba nie może przestać o tobie myśleć, więc tutaj widać, że będzie powrót tego kogoś do twojego życia. Są też dwie inne opcje, że ty złamałeś bądź złamałaś serce tej osobie, dlatego się wycofała, ale i tak dalej ma te silne uczucia do ciebie, lub ta osoba złamała twoje serce, bo się przestraszyła, ale teraz pragnie być z tobą, no bo widzicie, jesteś w moich snach, nie mogę przestać o tobie myśleć, tak? I którykolwiek to nie jest scenariusz dla ciebie, to tutaj chodzi o znalezienie równowagi i balansu, ponieważ mamy anioła balansu i mamy też kartę Yin-Yang. Więc ta relacja, o której tutaj rozmawiamy, to może być twoja bratnia dusza, twój bliźniaczy płomień, ponieważ mamy Yin-Yang, tak? Harmonia żeńskiego z męskim.
I tutaj właśnie od aniołów mamy też dwie karty, no bo jeżeli jest o harmonii i balansie, no to muszą być dwie karty. Mamy kartę bądź asertywny i bądź pozytywny. I weź tu, człowieku, wybierz. <laughs> Ale już wszystko tłumaczę. Chodzi właśnie o to, żeby znaleźć ten balans, tą równowagę pomiędzy asertywnością a zaufaniem i pozytywnością, tak? Więc żeby ta relacja mogła działać, bo tutaj już była taka mała czkawka jakaś w jakiejś postaci, jednej z trzech, oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje, to żeby to zadziałało, bo może zadziałać, bo tutaj są silne uczucia, szczęścia, jakiegoś zauroczenia, to trzeba znaleźć równowagę między asertywnością a zaufaniem i pozytywnością. Czyli to będzie Wasza praca, kiedy ta osoba wróci i Twoja praca, żeby rozróżnić sytuacje, w których trzeba być asertywnym i postawić na siebie, a kiedy trzeba dać ten kredyt zaufania i no po prostu zaufać tej osobie, a nie jej czegoś odmawiać. Więc tutaj będzie o to chodziło, ktoś do Was powróci, ktoś, z kim macie jakąś relację lub sytuację romantyczną, najprawdopodobniej może to też być przyjaciel albo członek rodziny. I tutaj trzeba wyważyć asertywność z zaufaniem, a wszystko będzie pięknie działało i się rozwijało. Grupo trzecia. Oto Wasza wiadomość. Jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób wzbogacacie naszą pozytywną społeczność, a także macie szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Wszystkie szczegóły na temat czytań prywatnych są w opisie tego filmu. Zapraszam do czytania. A tutaj mała wskazówka, jak upewnić się, że na pewno jesteś w gronie tych, którzy mogą wygrać darmowe czytanie. Zwycięzców ogłaszam na social mediach, a także na tablicy społeczność na YouTubie, także warto tam zaglądać. Grupo trzecia, jeśli potrzebujecie głębszych wskazówek na temat tego, co zrobić w tej sytuacji, o której rozmawialiśmy, to mam ponadczasowe porady anielskie, czytanie z wyborem intuicyjnym grupy. Są dostępne na moim kanale. Link do tych filmów będzie w opisie filmu, a także na jego końcu. Grupo trzecia. Dziękuję za to, że oglądaliście i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.